Drodzy Państwo, rok temu pomagaliśmy wszyscy małej Zosi. Robiliśmy challenge, wtedy się udało. Dzisiaj przed nami kolejne wyzwanie. Dziękuję bardzo w imieniu Urzędu Gminy, naszego samorządu, naszych jednostek za nominację do kolejnego charytatywnego challenge'u. W tym roku chcemy pomóc i zebrać pieniążki dla Radka Makowskiego, młodego mieszkańca gminy Bulkowo, który potrzebuje pilnie operacji. Dlatego wspólnie z pracownikami robimy dzisiaj zrzutkę i przeznaczamy te pieniążki dla Radka. Chcielibyśmy też nominować kolejne instytucje i organizacje. Nominujemy do challenge'u Ochotniczą Straż Pożarną w Juryszewie, Ochotniczą Straż Pożarną w Nowym Boryszewie, Koło Gospodyń Wiejskich Eko-Gosposie z Brochocina, Koło Gospodyń Wiejskich Zakątek nad Słupianką w Białkowie oraz Urząd Gminy w Staroźrebach. Moi drodzy, nieważne w jaki sposób wykonacie challenge, czy będziecie robić pompki, przysiady, zatańczycie makarenę, czy może coś będziecie rapować. Najważniejsze jest, abyście jak najwięcej pieniążków zebrali i przekazali w formie pomocy dla Radka. Działamy!